W dzisiejszym filmie zaprezentujemy, w jaki sposób należy przeczyścić gaźnik w pocketach. Tutaj mamy filtr powietrza, należy ściągnąć filtr powietrza. Tutaj mamy właśnie taką gumę, tą należy też ściągnąć. Po usunięciu tej gumy mamy właśnie cały tutaj gaźnik rozkręcony. No jest trochę tego brudu, dlatego nie działa nam, zaraz to przeczyścimy. Tutaj będziemy teraz rozkręcać komorę pływakową. Proszę. No. Po rozkręceniu mamy tutaj właśnie taki pływaczek. Widać dyszę, widełki. I też właśnie będziemy przeczyszczać. Proszę wyciągnąć uszczelkę. Zaraz będziemy widełki, widełki ściągać. Tutaj należy użyć jakiegoś cienkiego przedmiotu, żeby wysunąć tutaj ten wałeczek, żeby widełki nam weszły. Tam też się mogą paprochy różne zabierać. Również w dyszy. Tutaj dyszę też zaraz odkręcimy śrubokrętem, jak również chusteczką płaską. No właśnie odkręcamy dyszę jedną. Tutaj może się jakiś paproszek w środku zawieruszyć, także należy zawsze sprawdzić, czy właśnie nic nie ma. Zaraz będziemy tutaj odkręcać. O, no już właśnie tutaj odkręcamy też dyszę. Zaraz będziemy wyciągać. Tutaj też należy sprawdzić, czy żaden paproch się nie dostał, czy w dyszy też właśnie też nic nie ma. Zaraz widełki wyciągniemy. Właśnie będziemy tutaj wałeczek wyciągać, żeby wyciągnąć widełki. Tutaj właśnie też trzeba uważać, bo jeżeli tutaj właśnie w środku, tutaj dochodzi paliwo właśnie do gaźnika i jeżeli tam yy, będzie jakiś paproszek, no to wtedy widełki będą nam się blokowały i będzie właśnie nam z tej, z tej rureczki paliwo wyciekało. Tu też trzeba właśnie przeczyścić bardzo dokładnie. Tutaj mamy części, te co żeśmy wyciągnęli. Proszę bardzo, to też trzeba właśnie bardzo dobrze powyczyszczać. Zaraz właśnie przystąpimy do wyciągania iglicy. Jeżeli będzie Wam się silnik zalewał, to trzeba iglicę obniżyć o jedno oczko. Jeżeli będzie za mało paliwa, trzeba właśnie podwyższyć. Zaraz, zaraz tutaj wyciągniemy. Tutaj powinna być właśnie linka od gazu.
A właśnie nie ma. O, coś takiego wyskoczyło. Tam jeszcze jedna część plastikowa właśnie jest. To jest właśnie coś takiego. O. Tutaj mamy na środkowym, bodajże dokładnie nie widzę. To jest optymalne ułożenie właśnie iglicy. Tutaj też trzeba właśnie, żeby było czyste. A tutaj już właśnie wyciągamy. Momencik. O. Zaraz pokażemy, jak to będzie wszystko złożone. O, to jest złożona iglica. Tutaj jeszcze powinien wychodzić przewód od gazu, prawda, do manetki, ale u nas nie ma, to jest taki zapasowy gaźniczek. I po rozbiórce właśnie wyciągamy coś takiego. To przy rozbieraniu są małe takie problemy. O, i to właśnie wychodzi. Coś takiego. Pamiętajcie, jeżeli będziecie później składać, wsadzać iglicę, pamiętajcie o tym wycięciu. To wycięcie idzie na tą śrubkę od regulacji obrotów. Pamiętajcie, żeby zawsze wsadzać w tą stronę, bo wtedy wam, wtedy wam elegancko powinno to wszystko wejść. O, proszę bardzo.